Reorganizacja procesów biznesowych to kluczowy krok przed wdrożeniem systemu ERP, który może znacząco wpłynąć na sukces transformacji technologicznej w każdej firmie. Współczesne otoczenie rynkowe wymaga od przedsiębiorstw nieustannej elastyczności i gotowości do adaptacji. System ERP, czyli zarządzanie zasobami przedsiębiorstwa, pomaga w optymalizacji procesów, redukcji kosztów i poprawie efektywności operacyjnej. Zanim jednak firma zdecyduje się na implementację tego systemu, musi gruntownie przeanalizować i przeorganizować swoje istniejące procedury. Pierwszym krokiem jest ustalenie rzeczywistych potrzeb organizacji poprzez analizę aktualnych procesów i identyfikację obszarów, które wymagają usprawnień. Reorganizacja umożliwia eliminację zbędnych działań oraz upraszczanie skomplikowanych procedur, co z kolei ułatwia późniejszą automatyzację. Następnie firmy powinny skupić się na mapowaniu procesów biznesowych, które polega na dokładnym dokumentowaniu wszystkich działań. Tylko wtedy można przeprowadzić skuteczną analizę i diagnozę, określając kluczowe wskaźniki wydajności KPI oraz projektując nowe, zoptymalizowane procesy. Przygotowanie organizacji do zmian obejmuje również szkolenia dla pracowników oraz otwartą komunikację wewnętrzną. Przykłady korzyści płynących z organizacji to lepsze zarządzanie łańcuchem dostaw w firmach produkcyjnych, precyzyjniejsze prognozy finansowe w działach finansowych oraz usprawnione zarządzanie stanami magazynowymi w handlu detalicznym. Zachęcam do zapoznania się z pełnym artykułem na naszym blogu, aby dowiedzieć się więcej o administrowaniu zmianą, pokonywaniu oporu wobec zmian oraz szczegółach związanych z reorganizacją przed wdrożeniem ERP. Link do bloga w opisie.